Witam cię serdecznie, drogi widzu. Dzisiaj będziemy sobie oglądać, nie wiem, ale się dowiem. Pierwszy raz w sumie. Współcześni mężczyźni wyglądają jak dzieci? Współcześni mężczyźni kiedyś versus dzisiaj. I zapraszam was na twitch.tv/diabeł6, gdzie sobie oglądamy takie rzeczy i w gierki gramy czasem, także wpadajcie. Codziennie wieczorem.
Jak to się stało, że potomkowie mężczyzn walczących na wojnach dzisiaj są femboyami na TikToku?
<laughs> O kurde, będzie gruby materiał.
W internecie mnóstwo jest memów, że kiedyś to było. Lepsze czasy, bardziej wytrzymali ludzie, zupełnie inne wychowanie i w ogóle wszystko było jakieś lepsze. Jak się okazuje, ludzie wtedy też wyglądali jakoś inaczej. Starzej? Bardziej poważnie. Czy nie macie czasem wrażenia, że nasze społeczeństwo niż jeszcze te kilkadziesiąt lat temu?
Ty, on wygląda serio, jak wiesz, jak miał 400 lat, mając 18.
Możesz spróbować znaleźć zdjęcie swojego dziadka z czasów, kiedy miał nieco ponad 20 lat.
Mike Tyson.
Wygląda prawdopodobnie na bardziej spracowanego, a na pewno wygląda też nieco poważniej niż ty w tym samym wieku. No i te memy, jak kiedyś wyglądali 40-latkowie, a jak wyglądają teraz. Dzisiejszy odcinek to nie tylko po prostu zabawne porównania, ale
Ja będę musiał aż zobaczyć, jak ja wyglądałem, gdy miałem 16-15 lat.
i refleksja nad zmianami, jakie zaszły w naszym stylu życia i podejściu do starzenia się.
Może znajdę jakieś zdjęcie na Facebooku.
Oto nitka na Twitterze, w której jedna z osób zadaje pytanie, czy ludzie kiedyś wyglądali starzej, nawet będąc w bardzo młodym wieku. Jest tam mnóstwo przykładów, że faktycznie tak było. Jeden z użytkowników napisał, że to są jego rodzice w wieku 23 lat. Tutaj mamy aktorów 40-latka. Andrzej Kopiczyński, grający tę rolę, faktycznie miał 40 lat. Anna Seniuk miała tu 32 lata.
Ale nie, no to nie wygląda jakoś strasznie staro. Jak, kurwa, w sumie ja mam zaraz 30 lat, ja pierdolę. <laughs>
32 lata. A tu Jan Himilsbach w wieku 39 lat. Jak na przestrzeni lat zmieniał się wygląd? Rozdział pierwszy. Przeszłość. Jeśli przyjrzysz się zdjęciom mężczyzn z lat 50., 60. czy 70., zauważysz,
Ty, no tutaj to jest 2015 rok, to ja miałem tutaj kwiecień 15, 18 lat miałem. To jest kurwa stary, jak miał 18 lat. Dzisiaj jaki kurwa, seksowna bestia, ponętny skurwysyn. To było po maturce. No, sexy bestia.
że wówczas ludzie wyglądali nieco inaczej niż teraz. Codzienne życie ówczesnego społeczeństwa było pełne wyzwań nieco
Dobra, tutaj miałem, czekaj. Czerwiec 13, to będzie 18, no minus 2 lata. To tu mam 16. Tu mam 16 lat. Też ni chuja nie wyglądam na 16, wyglądam starzej, w chuj.
<laughs> Da się jeszcze jakieś starsze? O kurwa. To jest jedno, stop. 2011 rok. Czyli to będzie 14 lat. Kurwa, nie mam takiego, żeby nie było bez kogoś. No ale tu jest 15, to jest 15 lat. Tu miałem 15 lat. X kurwa D. Ty, ja w sumie jak miałem 15, to wyglądałem starzej niż połowa z was kurwa po 20, beka. <laughs>
Innych od tych, które mamy dzisiaj. I doskonale znamy to z opowieści naszych dziadków. Jeszcze nie tak dawno 40-latek wyglądał, jakby miał za sobą większość życia. Fizyczna praca, światły zmierzch, brak wygód, brak dostępu do medycyny estetycznej i zaawansowanej pielęgnacji.
Nie ma kraterów, Dario. Jeszcze nie skalany, no.
To wszystko sprawiało, że starzenie się, w cudzysłowie, na oko postępowało o wiele szybciej. Współczesny przedsiębiorca w porównaniu do rolnika prowadzącego gospodarstwo kilkadziesiąt lat temu prawdopodobnie ma od niego więcej stresu. Współczesne tempo życia zdecydowanie nas nie oszczędza, ale ma też narzędzia, które są w stanie mu pomóc w prowadzeniu biznesu i tym samym ograniczyć tempo pojawiania się siwych włosów. Cenne minuty
Matko widzokie, ale sobie flashback zrobiłem. Jezus.
każdego dnia da się zaoszczędzić dzięki platformie Odoo, z poziomu której można prowadzić całą firmę, a zaoszczędzony czas firmie sprzedawać.
A, dobra. <laughs> No to śmieszne lokowanko.
Kiedy patrzymy na zdjęcia z dawnych lat, widzimy twarze ludzi, którzy mimo młodego, z dzisiejszej perspektywy wieku, nosili na sobie ciężar życia. Bez nowoczesnych kosmetyków, filtrów przeciwsłonecznych i odpowiedniej dbałości o siebie, ich skóra starzała się o wiele szybciej, niż dzieje się to teraz. Ale jak się okazuje, taki wygląd ludzi nie musiał zależeć jedynie od stylu życia czy dostępu do medycyny. Dużą rolę odgrywa tu również powierzchowność. Oglądając seriale i filmy sprzed kilku dekad, pewnie zauważyłeś, jak wyglądają ich bohaterowie, w jaki sposób są ubrani, umalowani czy uczesani. To też wpływa na nasze postrzeganie ludzi z tamtych czasów. Przez modę, która jest czymś płynnym i co chwilę się zmienia,
Ale ludzie też byli bardziej zaniedbani, nie?
dzisiejsi równolatkowie wydają się nam młodsi i mniej poważni w porównaniu z rówieśnikami z przeszłości.
Więc...
Gdybyśmy ludziom z przeszłości nadali cechy wyglądu, które obecnie są modne, to zobaczymy, że ci ludzie z przeszłości mogliby wyglądać tak jak ci współcześni. Chociażby przez odpowiedni makijaż, zmianę fryzury czy sposobu ubierania się. Owa powierzchowność może zrobić naprawdę sporą różnicę. Dziś kładziemy ogromny nacisk na to, aby po prostu nie wyglądać staro. I nie chodzi tu o wiek biologiczny, lecz stricte o wygląd. Stąd
No właśnie, kurwa, niekoniecznie. Wydaje mi się, że każdy próbuje wyglądać mniej więcej na jakiś przedział wiekowy. Kobiety raczej starają się wyglądać tak na 23 lata, mniej więcej. Tak bym stawiał. 22, 23. I nieważne, czy mają kurwa 15 lat, czy 30 lat. Że zawsze celują w ten jeden środeczek.
tak wielka popularność branży
Z facetami ciężko jest powiedzieć, w jaki wiek wyglądowo celują.
beauty, która próbuje zaspokoić coraz bardziej widoczną potrzebę. Potrzebę bycia pięknym i młodym, no przynajmniej powierzchownie. Warto też zauważyć, że standardy piękna i społeczne oczekiwania były kiedyś zupełnie inne.
Chcemy wyglądać jak 70 lat? No, niekoniecznie.
Ludzie nie dbali o swój wygląd tak jak my.
Lucy z Bone, dziękuję serdecznie za 17 miesiąc.
To nie tak, że ludzie nie szukali sposobów, aby utrzymywać młody wygląd, po prostu możliwości były znacznie mniejsze. Na przykład finansowe, bo przecież były ważniejsze wydatki niż dbanie o cerę. Wiedza na temat przeciwdziałania się starzeniu, do której dostęp nie był aż tak powszechny, a także branża beauty nie była tak ogromna jak współcześnie. Dawniej zarówno mężczyźni, jak i kobiety mieli zupełnie inne podejście do pielęgnacji i wyglądu. Używanie kremów, zabiegi kosmetyczne czy wizyty w spa nie były tak powszechne jak obecnie. Codzienna pielęgnacja skóry zazwyczaj ograniczała
Ale to było też trochę na tyle popierdolone, że wiecie, tam, nie wiem, z 20-30 lat temu, jak jakiś facet używał kurwa kremu do mordy, to był tym, czarem, że tak powiem, znaczy spelem po angielsku. Więc
się do mydła i wody, a takie pojęcie jak rutyna pielęgnacyjna było praktycznie nieznane. Ponadto w przeszłości bardziej ceniono naturalność i dojrzałość, a zmarszczki czy siwe włosy były traktowane jak oznaka doświadczenia i mądrości, a nie coś, co trzeba ukrywać czy zwalczać. Dużą rolę w tym, jak obecnie postrzegamy starość, ma presja mediów i promowana
dalej tak jest? Nie, no nie powiedziałbym, Pietrusza. Kiedyś było, kurwa, jak ktoś powiedział, że jakiś facet jest metroseksualny, to znaczy, że dbał o kurwa cerę i tak dalej, to od razu był od najgorszych wyzywany, że tak ładnie powiem. No a w dzisiejszych czasach jest to bardzo normalne. Nawet ludzie nie wiedzą, że kurwa istnieje takie pojęcie jak metroseksualność. Idealnym przykładem zawsze był jako metroseksualny pokazywany Ronaldo, bo on zawsze taki zadbany i tak dalej.
przez nie kultura młodości. <clears throat> O tym jednak więcej w dalszej części odcinka. Rozdział drugi. Teraźniejszość. Wraz z postępem technologicznym wkroczyliśmy w nową erę, w tym także w kontekście wyglądu. Jego rewolucja nastąpiła, kiedy pojawiły się m.in. nowoczesna medycyna, rozwój kosmetologii, ale też zmiana stylu życia. Obecnie mamy o wiele łatwiejszy dostęp do wszelkiego rodzaju, wspominając o zabiegach medycyny estetycznej.
Czarko, dziękuję za 27.
Siem, wsparcie dla idola Diabeł Love.
Prawidłowo ułożona pielęgnacja, do tego starannie nałożony makijaż pasujący do urody może naprawdę zdziałać cuda. Sprawi na przykład, że przebarwienia zostaną zakryte, cera się wygładzi, a drobne zmarszczki staną się mniej widoczne. Samo stosowanie kremów z filtrem przeciwsłonecznym może samo w sobie spowalniać proces starzenia się skóry, co zresztą można zauważyć na tych zdjęciach. Mamy tu siostry bliźniaczki. Jedna z nich regularnie używała filtra przeciwsłonecznego, a druga w ogóle z niego nie korzystała. Obie na tym zdjęciu
Ja mam jeszcze inną <clears throat> rzecz, którą stosuję. Unikam słońca ogólnie.
Siedzę przy komputerze <laughs> przez 10 godzin dziennie i jak wychodzę, to po 20. I działa tak samo jak krem z filtrem.
Mają 61 lat.
<laughs>
Poza tym medycyna estetyczna też pomaga dłużej zachować młody wygląd. Salony kosmetyczne oferują naprawdę mnóstwo zabiegów. Botoks, wypełniacze, lasery, a także mniej inwazyjne zabiegi jak mikrodermabrazja czy peelingi chemiczne są teraz łatwo dostępne i coraz
Zajebisty patent, też go stosuję. No i kurwa, mordo. Witamina D nie istnieje, a tu cię zaskoczę, drogi widzu, bo witaminę D biorę, kurwa, w pastylkach. Żeby nie mieć... A wiecie dlaczego biorę witaminę D? To się zaczęło branie witaminy D od pewnego momentu i od jednego osobnika, który też aktualnie na Twitchu streamuje i dzisiaj nawet będziemy z nim grali. Zaczęło się to od Aliena, gdzie Alien kiedyś przez tydzień, kurwa, dostał takiego jetlaga, że nie był w stanie wstać z łóżka, bo się wywalał, bo mu błędnik odpierdalał przez brak witaminy D. Po przelocie samolotem gdzieś, w Anglii był chyba i wracał samolotem, później, kurwa, przez tydzień musiał leżeć w łóżku, bo miał brak witaminy D. I od tamtej pory się zaczęło branie witaminy D.
popularne. Warto też wspomnieć, że
Co prawda nie tak systematycznie, jakbym chciał, ale się zaczęło.
w ostatnich dekadach medycyna, higiena i profilaktyka zrobiły ogromne postępy. Lepsze warunki życia, dostęp do szczepień, leków i opieki zdrowotnej sprawiły, że żyjemy dłużej. Nawet opieka dentystyczna, która dziś jest oczywistością, stoi na znacznie wyższym poziomie. Pamiętajmy jednak, że taka opieka to nie tylko kwestia wyglądu zębów, bowiem zdrowe zęby to także mniej problemów
A świeże powietrze zaczerpniesz w przerwie na fajkę? No Wilczur, tak się akurat składa, że mam kurwa psa, więc tam wiesz, jakoś tym moim świeżym powietrzem nie ma tragedii, bo muszę go jednak wyprowadzać.
zdrowotnych. Gdy znikają problemy stomatologiczne, znikają też kolejne czynniki, które mogłyby nas postarzać. Obecnie zauważamy zmiany także w sposobie żywienia. Kiedyś diety
Ale jak Ferdi jest teraz u rodziców, to mi się zdarzało 2-3 dni kurwa z domu nie wychodzić.
były mniej różnorodne, a ludzie nie wiedzieli tyle o zdrowym odżywianiu i jego wpływie na wygląd.
<laughs>
Dziś mamy mnóstwo informacji i produktów, które pomagają nam dbać o
Tylko jak na fajkę wychodziłem rzeczywiście, no. <laughs>
zdrowie i o to, jak wyglądamy. Regularne ćwiczenia, zbilansowana dieta pełna antyoksydantów, suplementy – to wszystko sprawia, że wyglądamy młodziej. W obecnych czasach mamy też wyższy standard życia. Na to, jak obecnie starzeją się ludzie, ma wpływ fakt, że wiele zajęć wyniszczających dla ciała zostało zastąpione przez maszyny. Nie jest zaskoczeniem, że osoba, która pracuje w biurze, ma odpowiednią dietę, regularnie śpi i unika używek, będzie, w cudzysłowie, trzymała się lepiej niż przeciętny pracownik fizyczny sprzed kilku dekad. Prawdziwym symbolem teraźniejszości i tego, co ona nam oferuje, jest Krzysztof Ibisz, dla którego czas się zatrzymał i który ma 59 lat. Mamy też Kubę Wojewódzkiego, który w tym momencie ma niemal 61 lat.
Kurwa, fakt, no, Kuba Wojewódzki, każdy o nim zapomniał, ale chłop zawsze wygląda fresh, nie?
Baseballówka,
Kunaj, dziękuję serdecznie za 7. miesiąc.
fity. Ktoś, kto nie wie, ile Kuba ma lat, mógłby się nabrać na to, że jest młodszy o przynajmniej połowę.
Witaj, piękny brodaczu, trochę zajęło odnowienie, ale człowiek zmienił jednak grupę do oglądania i przyjemniej się ostatnio tutaj siedzi.
Ale nie ma się co dziwić, że współcześni ludzie tak wyglądają. Dużą w tym rolę mają, jak pewnie się domyślacie, social media oraz współczesne wzorce kulturowe. W dzisiejszych czasach celebryci, media społecznościowe i przemysł kosmetyczny wywierają ogromną presję na utrzymanie młodzieńczego wyglądu. Wzorzec ten obejmuje gładką skórę, wysportowaną sylwetkę i po prostu młodzieńczy wygląd. Przekaz w social mediach czy reklamach jest prosty: poczuj się młodo i nie tak jak jakiś w cudzysłowie
Znaczy to też nie bardziej nie o to chodzi, ale kurwa człowiek się po prostu lepiej czuje. No ja wiem jak teraz, ja wiem jak się czuję teraz, jak się ulałem kurwa z powrotem. Ja wiem jak się czułem, nie wiem, 1,5 roku temu, gdy miałem kaloryfer, nie? Gdy teraz potrafię się zasapać, kurwa, wchodząc na czwarte piętro, wiem jak się czułem, jak sobie na to czwarte piętro wbiegałem, nie? I nie czułem nic. To też jest kwestia tego, że się lepiej człowiek czuje po prostu.
marny czterdziestolatek, tylko jak ktoś, kto ma przed sobą całe życie. Natomiast samo starzenie się jest stygmatyzowane, jest to jakiś powód do wstydu. Ale czy faktycznie tak powinno być?
Czemu nie?
Rozdział 3. Przyszłość. Wyobraź sobie, że mamy 2050 rok i nie ma starych ludzi. Wszyscy są zawsze młodzi i piękni i wyglądają tak. Na początku taka wieczna młodość może brzmieć świetnie, no bo kto nie chciałby zatrzymać czasu, cieszyć się świetnym wyglądem i młodzieńczą energią przez całe życie. To marzenie wielu z nas, ale czy taka rzeczywistość rzeczywiście byłaby tak idealna? Choć wieczna młodość brzmi kusząco, starzenie się ma też swoje zalety. Spójrzmy na aktorów, którym pomogła starość. Kariery wielu artystów wystrzeliły dlatego, że wyglądali dojrzalej i bardziej poważnie. Punktem zwrotnym w karierze Samuela L. Jacksona była rola Julesa w Pulp Fiction. Gdy film zadebiutował w Cannes, Jackson miał 46 lat. Kiedy Steve Carell zaczął grać Michaela Scotta, miał 43 lata.
Kurwa, serio?
Natomiast Christoph Waltz dostał przełomową dla niego rolę w Bękartach Wojny, kiedy miał 51 lat i od tej pory zdobył 2 Oscary. Starość może być więc ogromnym atutem i nie powinniśmy się jej wstydzić. Wiek daje bowiem doświadczenie, dojrzałość i autentyczność, które są nieocenione w wielu dziedzinach życia, nie tylko w aktorstwie.
Jak wszyscy by byli piękni, to ludzie i tak by znaleźli coś, co by było uznawane za niepiękne. No oczywiście, że tak.
Dobrym na to przykładem jest także film pod tytułem Ciekawy przypadek Benjamina Buttona w reżyserii Davida Finchera. Mamy tam historię mężczyzny, który rodzi się jako starzec i z każdym dniem młodnieje. Przeżywanie życia od starości do młodości zmienia sposób, w jaki Benjamin doświadcza relacji i emocji, ponieważ jego młodniejące ciało nieuchronnie prowadzi do utraty bliskich, którzy starzeją się w tradycyjny sposób. Motyw starości i przemijania jest więc centralnym elementem filmu, Jaką lekcję możemy z niego wyciągnąć? Przede wszystkim taką, że bez względu na kierunek starzenia, czas nieubłaganie mija i warto zaakceptować tę nieuchronność losu. Starość
Matko, jak filozoficznie tu podszedł do tego.
jest naturalnym etapem życia, który niesie ze sobą wiele wartości. Zbierając doświadczenia, osiągamy mądrość, którą trudno byłoby zdobyć w młodości.
Tak, wiem, że filozoficznie jak coś, widzowie.
Nasze życiowe przeżycia, zarówno sukcesy, jak i porażki, kształtują naszą osobowość i uczą nas, jak radzić sobie z życiowymi
Tak wolałem uprzedzić was, kurwa.
wyzwaniami. Natomiast wieczna młodość mogłaby prowadzić do powierzchownej oceny wartości
To jest jedna z rzeczy, która mi się upierdoliła z tego. Z Ricka i Mortiego. I chyba to było jeszcze w Asterixie i Obelixie Misja Kleopatra. W jednym z odcinków Ricka i Mortiego, jak macie tą laskę, która planetami, jedność, Unity, to ona jak zaczyna tracić kontrolę, bo jest najebana, zaczyna mówić filozofo, fozozo. I mi się tak ujebało i zawsze mówię fizolofowanie.
człowieka,
I czasami już nawet tego nie kontroluję, że to powiem, chociaż wiem, że to błąd.
skupiając się jedynie na wyglądzie zewnętrznym, a nie na wewnętrznej dojrzałości i doświadczeniu. Dlatego cieszmy się, że nie żyjemy w fatalnej przeszłości ani futurystycznej przyszłości. Choć współczesny świat oferuje wiele, by wyglądać młodo, warto pamiętać o istotnej wartości, jaką niesie za sobą starzenie się. To, jak wyglądamy, zależy nie tylko od technologii i medycyny, ale także od naszego podejścia do życia. Starość też może być wartościowa, a każda zmarszczka czy siwy włos to przede wszystkim świadectwo doświadczenia i mądrości, których nie da się zastąpić wieczną młodością. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Tak swoją drogą, widzowie, ja sobie myślałem, czy laserem sobie ryja nie przejebać, żeby mój wulkan ogarnąć i moje bruzdy na mordzie. A to musiałbym wyleczyć ten trądzik zajebany. Kurwa, wypadałoby, chłop ma 30 lat już. Ale mamy, bo ja powiedziałem, że pójdę na kurację roczną, ale muszę skończyć rękawy. Skończyłem rękawy, więc w sumie teraz mogę się za to wziąć. <clears throat> Tylko jeszcze muszę z pół roku poczekać, bo tak trzeba z roczek odczekać po zrobieniu tatuaży.